W tym filmie ustawię najsłabszy region, jaki jest Brawl Stars i zobaczymy, na którym miejscu będę się znajdował. Tak jak widzicie, jestem zwykłym graczem, mam 62 tysiące pucharków, wcale nie mam jakichś wysokich rank i dzisiaj zobaczymy, jak będzie to wyglądać na jednym z najgorszych regionów Brawl Stars, jak nie w najgorszym regionie, więc dzisiejszy film będzie bardzo ciekawy. Zobaczcie, co to jest za lokalizacja, która jest rzeczywiście najgorszą lokalizacją w tej oto grze. No i zobaczcie, na których miejscach będę się znajdował, nie tylko pod względem pucharków, ale również pod względem postaci. Mam tutaj parę postaci na maksymalnej randze, trochę ponad 1000 pucharków, więc zobaczymy, na których miejscach będę się znajdował właśnie na tych wszystkich oto tutaj rzeczach. Może nawet zmienimy lokalizację klubu na ten kraj i zobaczymy, na którym miejscu będziemy się znajdować naszym oto klubem Team OPBS. Jestem mega ciekawy, więc myślę, że bez przedłużania możemy przejść do zmiany naszej lokalizacji, ale nie pokażę wam tej lokalizacji teraz, na początku odcinka, pokażę wam ją w trakcie, no i zobaczcie w trakcie odcinka, co to dokładnie jest za region i zaraz wchodzimy na tabelę wyników. Dobra, właśnie ustawiłem ten najgorszy region, jaki jest Brawl Stars i zobaczymy na tabeli wyników, jak będzie się to tutaj prezentować. Jestem mega ciekawy, ponieważ już naprawdę dawno nie było materiału z tej oto serii i myślę, że trzeba z nią wrócić, dlatego właśnie tworzę ten oto film. No i dobra, myślę, że na początku zobaczymy, na którym miejscu będę, mając 62 800 pucharków, porównując do Polski. W Polsce mam jakby żadne miejsce, dosłownie nawet nie widać, czy jestem w top 1000 na jakimkolwiek miejscu, nie wiadomo po prostu, na jakim miejscu jestem w Polsce, czyli jestem po prostu na jakimś tragicznym miejscu. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać na najgorszym regionie w Brawl Stars. Dobra, klikam to, 3, 2, 1 i tak jak widzicie, jestem na 84. miejscu. O co tutaj chodzi? Tak jak widzicie, mamy jedyne 62 tysiące pucharki i jestem na 84 miejscu, czyli jestem jednym z najlepszych graczy na właśnie oto tym regionie. Zaraz wam powiem, co to jest za region, ale najpierw musimy sprawdzić parę innych rzeczy. Zobaczmy, ile w ogóle trzeba mieć pucharków, żeby być tutaj w top 200. Na pewno jest to bardzo mało. No tak jak widzicie, 54 tysiące pucharków wystarczy, żeby być w top 200 na tym oto regionie. Czyli wystarczy, że jesteście naprawdę przeciętnymi graczami i jesteście tutaj w top 200 na tej oto lokalizacji. Dobra, zobaczmy, jak to będzie wyglądać na samym topie. Zobaczmy, ile pucharków trzeba mieć, żeby być na pierwszym miejscu na tej oto liście. No i tak jak widzicie, trzeba mieć 94 tysiące pucharków, żeby być na pierwszym miejscu na najgorszej lokalizacji na świecie. Okej, no konto ziomek ma całkiem niezłe, no ale porównując do polskiej topki, to nie ma tutaj żadnego podjazdu. Polska topka jest 100 razy lepsza, więc tak jak widzicie, wystarczy mieć tyle pucharków, nawet nie musicie mieć 100 tysięcy i jesteście tutaj na pierwszym miejscu na liście najlepszych graczy właśnie na tym oto regionie. Dobra, jestem mega ciekawy, jak to będzie wyglądać pod względem konkretnych postaci, ponieważ tak jak wiecie, okej, pod względem pucharków jestem mega słaby, Ale pod względem postaci mam parę postaci, na których mam niezłą ilość pucharków, na przykład na Alim mam całkiem spoko ilość, no i jeszcze mam rekord na kicie, tak jak widzicie na kicie mam 1128 pucharków jako rekord, no i zobaczymy rzeczywiście, na którym miejscu będę się znajdywać właśnie mając te oto postaci. I pod sam koniec zmienię lokalizację klubu na ten region, więc będzie jeszcze ciekawie, więc dobra, sprawdźmy, na którym miejscu będę na jakiejś randomowej postaci. Powiedzmy, na którym miejscu jestem na Shelly. Okej, na Shelly mając równe 1000 pucharków, jestem na 191 miejscu, czyli no całkiem niezłe miejsce, nie będę ukrywał. Dobra, zobaczmy, na którym miejscu jestem na trzeciej mojej najlepszej postaci. Colt to jest moja trzecia najlepsza postać w tej chwili i zobaczmy, na którym miejscu będę właśnie na tej oto postaci. Zmieniam na Colta 3, 2, 1 i tak jak widzicie, jestem na 46 miejscu, mając jedyne 1004 pucharki na Colcie, czyli naprawdę jest tutaj bardzo niski próg, żeby być w top 200, nawet w top, nie wiem, top 100, top 50. Wystarczy dosłownie, że macie trochę więcej pucharków niż te równe 1000 i już jesteście jednym z najlepszych graczy na jakiejś konkretnej postaci. W tym przypadku jestem na 46 miejscu na Colcie. Dobra, zobaczmy, jak to będzie wyglądać na Tarze, ponieważ tak jak wiecie, na Tarze mam jeszcze więcej pucharków, ponieważ mam 1015 i zobaczmy, czy mając 1015 pucharków, czyli dosłownie minimalnie więcej niż te 1000, czy będę jednym z najlepszych graczy na tej oto lokalizacji. Dobra, zmieniam sobie na Tarę 3, 2, 1 i tak jak widzicie, jestem na 12 miejscu na tej oto lokalizacji, czyli dosłownie wystarczy mieć trochę więcej pucharków i będziecie w top 10 na jakiejś tam konkretnej postaci. Dobra, no tak jak widzicie, idzie nam naprawdę bardzo dobrze. Na jakichś randomowych postaciach jestem w top 200. Zobaczmy sobie tutaj, nie wiem, pan P. Na panie P mam, zobaczcie, co jest. Na panie P mam 799 pucharków, czyli naprawdę bardzo mało i jestem na 97 miejscu. Zobaczmy na innych randomowych postaciach. Nie wiem, na Max, ej, co jest? Na Maxie jestem na 9 miejscu. O co tutaj chodzi? Ja dosłownie mam tylko 1000 pucharków na tej postaci i jestem na 9 miejscu. Zobaczmy, nie wiem, na Jackie. Na Jackie jestem na 7. Ej, o co tutaj chodzi? Ej, tego się nie spodziewałem. Dobra, zobaczmy jeszcze parę postaci, na których mam 1000. Na przykład mam 1000 pucharków na El Primo, z tego co wiem. Okej, jestem na 67 miejscu. Mam również 1000 pucharków na Edgarze i jestem na 72. Dobra, jeszcze jedna postać na Franku. Zobaczmy, na którym miejscu jestem. I tak widzicie, jestem na 23 miejscu na Franku, czyli naprawdę całkiem nieźle. Dobra, myślę, że nadszedł czas, żeby zobaczyć, na którym miejscu jestem na Alim, ponieważ tak jak wiecie, na Alim jestem na 1070 pucharków, coś takiego, no i to dosłownie jest moja najlepsza postać w tej chwili, więc zobaczmy, na którym miejscu jestem na mojej najlepszej postaci w Brawl Stars. Zobaczmy to. 3, 2, 1 i tak jak widzicie, jestem na trzecim miejscu i o co tutaj chodzi? Ej, dosłownie wystarczy mieć trochę więcej pucharków niż 1000 i jesteście jednym z najlepszych graczy na tej oto lokalizacji. Dosłownie mam trzecie miejsce na tym oto regionie. To jest chore. Zobaczmy na ogólnym rekordzie. Na ogólnym rekordzie mam dużo pucharków na kicie, więc zobaczmy, na którym miejscu tutaj jestem. Okej, no dobra, 35. Dobra, wystarczy. Myślę, że mogę wam pokazać, co to jest za lokalizacja i również ustawimy sobie tą lokalizację na nasz klub, żeby sobie zobaczyć szybko, na którym miejscu znajduje się nasz klub, który w Polsce, zaznaczam, jest na wysokim miejscu, ponieważ jest na, tak jak widzicie, 170 miejscu w tej chwili, nie mając jednej osoby, więc naprawdę całkiem niezłe miejsce. Zobaczmy, jak to będzie się prezentować rzeczywiście na tej oto lokalizacji. Klikamy sobie ustawienia, klikam lokalizacja klubu i ustawiam sobie na konkretną lokalizację. Ta oto lokalizacja nazywa się, już wam mówię, Equatorial Guinea. Nie mam pojęcia, co to jest za lokalizacja, ale oddaję, ponieważ tak jak widzicie, no jestem na w miarę wysokim miejscu na tej lokalizacji. No i tak jak widzicie, klikam zapisz i zobaczmy, na którym miejscu jestem rzeczywiście tutaj naszym klubem. Jestem ciekawy. 3, 2, 1 i tak jak widzicie, jesteśmy najlepszym klubem na tej oto lokalizacji, czyli naprawdę nasz klub jest przepotężny, nie ma tutaj nic więcej do gadania, tak jak widzicie, Team OPBS jest na pierwszym miejscu na tej oto lokalizacji. Tak jak widzicie, nie trzeba dużo, wystarczy parę pucharków, wystarczy parę postaci, na 1000 dosłownie, nie trzeba nic specjalnego zrobić i na jakichś randomowych postaciach jestem jednym z najlepszych graczy właśnie na tej oto lokalizacji. To według mnie jest chore. Dobra, no mam nadzieję, że wam się ten oto film podobał. To na tyle, no jelo.